Witam wszystkich, z tej strony Szwajcar. W tym nagraniu będzie aktualizacja co do moich ostatnich wpisów dotyczących Bitcoina do dolara. Na poziomie czterdziestu tysięcy w order booku na BitMEXie nie stoi już zbyt dużo popytu. Ten popyt wyrównał się praktycznie, jeśli chodzi o odległość od ceny w granicach dziesięciu tysięcy, czyli od obecnych czterdziestu trzech tysięcy do pięćdziesięciu trzech, a od dołu do trzydziestu czterech. Tu mamy sto jedenaście milionów, tutaj mamy sześćdziesiąt sześć, tutaj mamy dziesięć, tutaj mamy dwadzieścia pięć, także po tej stronie musimy odjąć jeszcze piętnaście, czyli tak naprawdę mamy tutaj pięćdziesiąt jeden. Jeśli chodzi o tak odległe poziomy, to sytuacja jest podobna, ale bardzo dużo zmieniło się, jeśli chodzi o bliższe poziomy, czyli w obrębie tych obecnie handlowanych, w obrębie do trzydziestu dziewięciu tysięcy i tutaj do czterdziestu ośmiu. Zauważcie, że mamy tutaj pięćdziesiąt trzy, tutaj mamy sześćdziesiąt sześć, tu czternaście, tu dwadzieścia pięć. Także musimy odjąć tą różnicę jedenastu. Mamy tutaj czterdzieści dwa i nie jest to już tak duża różnica jak wcześniej. Przypomnę, wcześniej mieliśmy tutaj sto procent więcej po stronie popytowej. Teraz mamy tą różnicę około pięćdziesiąt procent. Także przewaga popytowa się zmniejszyła. Bariery na poziomie czterdziestu tysięcy już nie ma. Wcześniej ta bariera wynosiła pięćdziesiąt milionów, teraz wynosi około trzynastu. Także liczba trzynaście milionów to nie jest żaden popyt. Jest to bliski popyt, taki sam jak na innych poziomach. Także bez znaczenia. Innymi słowy, jeśli będzie chciało spadać, no to spadnie do czterdziestu, później do trzydziestu ośmiu. Bez żadnego problemu. Nikt nie będzie tutaj na poziomie czterdziestu już bronił ceny przed spadkiem. Także patrząc na wykres, no to lepiej uważać, bo bariera czterdziestu tysięcy może w końcu pęknąć. Mamy pierwszy raz odbicie, drugi raz, trzeci raz i czwarty raz. A teraz już tu nie stoi żadna większa bariera. Ta bariera może jeszcze tutaj powstać, jeśli kurs będzie bardzo długo konsolidował, a tutaj nasili się liczba zleceń popytowych, to oczywiście będziemy mieli kontynuację tego wybicia aż do poziomu w okolicach pięćdziesiąt tysięcy pięćset. Ale na tą chwilę nie stoi tutaj żadna bariera, czyli przy ponownym zejściu idziemy dalej w dół. Do poziomu taki, jak mówiłem, trzydziestu ośmiu tysięcy. Także lepiej śledzić order book na BitMEXie czy też innych giełdach dotyczących handlu lewarowanym Bitcoinem.
Jednym z takich tokenów, który najbardziej zyskał na tym dużym popycie z czterdziestu tysięcy na Bitcoinie, jest dokładnie Sushi, czyli druga giełda obrotu kontraktami R C dwadzieścia. Mamy tutaj wzrost z okolic ośmiu i pół do praktycznie jedenastu dolarów, czyli w procentach jest to już około trzydziestu procent wzrostu. Bardzo szybkiego. Technicznie jest to bardzo szybki wzrost, także najwygodniejsza pozycja do zajęcia to będzie zejście w takiej powolnej korekcie pod kontynuację ruchu wzrostowego. Cel jest dosyć wysoko, bo trochę poniżej czternaście zero zero. No a technicznie jeszcze patrząc tutaj na wykres, no mamy tutaj krawędź overbalansu, także teraz jest lekkie wyjście i może być to wszystko sprowadzone znowu w dół. Na plus co do wariantu wzrostowego jest to, że tutaj jest bardzo szybkie wybicie w górę powyżej tych wcześniejszych wierzchołków. Także to jest na plus. No i na sam koniec jeszcze oczywiście część dla tych od analizy wstecznej. Pisałem dokładnie wczoraj o dziewiątej dziewiętnaście o mocnej przewadze popytowej. Także dla tych, którzy tutaj chcą coś zarzucić, postarajcie się lepiej i zarzućcie coś lepszego. A zwykłe hasełka tylko was ośmieszają. I powtarzam jeszcze raz, trader zawsze ma konflikt interesów z brokerem. Na koniec omówię jeszcze temat ropy W T I, gdzie obecnie mamy cenę w okolicach siedemdziesięciu czterech dolarów, a przypomnę, że w czerwcu, trzeciego czerwca dwa tysiące dwudziestego publicznie mówiłem o tym, że ropa właśnie dąży do osiemdziesięciu pięciu dolarów. Ważny jest kontekst tej sytuacji. Byliśmy wtedy na poziomie w okolicach trzydziestu pięciu dolarów, czyli tutaj, i byliśmy świeżo po bardzo mocnych spadkach, gdzie kontrakt majowy dwa tysiące dwudziestego na ropie W T I spadł na poziomy poniżej zera, na poziomy ujemne. Mieliśmy nawet minus czterdzieści dolarów. Interactive Brokers przestał kwotować, ponieważ ich platforma nie dopuszczała ujemnych cen.
Byliśmy mniej więcej wtedy półtorej miesiąca po tych wydarzeniach i przy odbiciu do trzydziestu pięciu dolarów większość była wystraszona tym, że w czerwcu, w lipcu może dojść do podobnej sytuacji. Natomiast kiedy większość jest wystraszona, to zauważcie, co dzieje się na rynku. I teraz jesteśmy w bardzo ciekawej sytuacji, gdzie wcześniej były paniczne spadki, a teraz mogą być paniczne wzrosty. I nie dajcie się tutaj nabrać na zbyt szybkie wchodzenie w pozycję short, ponieważ tutaj ten wzrost może być takim short squeezem, czyli wyciskaniem pozycji krótkich. A zakres takiego ruchu jest znaczny, ponieważ przyspieszenie tych spadków nastąpiło tak naprawdę przy cenie dziewięćdziesięciu pięciu dolarów. I ruch był ogromny, także dopiero wyhamował przy czterdziestu czterech dolarach. Reasumując, jeśli ktoś nie chce podejmować dużego ryzyka, niech odpuści sobie handel na ropie przez okres około półtorej, dwóch miesięcy. Jeśli natomiast chce tutaj zaryzykować i godzi się na tak wysoką zmienność, gdzie mogą wyciskać krótkie pozycje, no to zapraszam do ropy W T I, jak również ropy Brent i też gazu ziemnego, czyli nadgaz. Tu powinien być w kolejnych tygodniach bardzo mocny roller coaster. A teraz już pozdrawiam i oczywiście nie gridujcie, tylko piramidujcie zyski. A tak, aby wasz broker gridował, a wy mielibyście piramidę.